Witajcie, bracia i siostry. Kochani, niech Duch Święty dzisiaj nas prowadzi. Wszechmogący Boże, wyrzuć zwątpienie i niepewność z mojego serca i umysłu, pozwalając mi pewnie wkroczyć w świat, realizując moje marzenia. Otwórz moje serce, aby zrozumieć zmagania i radości innych, rozpoznając ich człowieczeństwo i wspólne doświadczenia. Jestem głęboko wdzięczny za Twoje nauki miłości i współczucia, wiedząc, że wzbogacają one moją duszę i nadają mojemu życiu cel. Boże, udziel mi siły i mądrości, napełnij mój umysł i ducha świeżymi pomysłami, miłością i prawdą życiową. Prowadź mnie na właściwą ścieżkę, prostuj kręte drogi i odkrywaj odpowiedzi, których szukam. Niech Twoja boska ręka będzie siłą przewodnią we wszystkich moich wysiłkach, prowadząc mnie ku błogosławionemu życiu. Witaj, Ojcze Niebieski, witaj, Jezu, witaj, Duchu Święty. Duchu Święty, niech moja wola będzie zawsze w harmonii z Twoją boską wolą. Niech moje życie wiernie naśladuje życie i cnoty naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jemu i Ojcu, i Tobie, Duchu Boży, niech będzie cześć i chwała na wieki. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, pobłogosław moją rodzinę więzami jedności i miłości. Pomóż nam przezwyciężyć nieporozumienia, zastępując je współczuciem i zrozumieniem.
Niech nasz dom będzie oazą miłości, wsparcia i radości. Jestem głęboko wdzięczny za dar rodziny i proszę o przewodnictwo w pielęgnowaniu tych cennych relacji. Boże, pomóż mi być źródłem miłości i wsparcia, abym pielęgnował w sobie życzliwość, empatię i odporność na problemy. Niech Twoje boskie przewodnictwo oświeci moją ścieżkę życia. Ufam w Twoją mądrość, która mnie prowadzi. Amen. Boże, wołam do Ciebie. Boże, pobłogosław moje dni. Boże, wołam do Ciebie. Boże, pobłogosław moje dni chwilami śmiechu, zachwytu i czystego szczęścia. Pomóż mi odnaleźć radość w prostych przyjemnościach życia. Niech miłość będzie moim kompasem, kierującym moimi myślami. Niech miłość będzie siłą napędową w moim życiu. Boże, wołam do Ciebie, Boże, wołam do Ciebie, Boże, pobłogosław moje dni, Boże, pobłogosław moje dni. Duchu Święty, pragniesz zbawienia wszystkich istot ludzkich i w tym celu pragniesz, aby wszyscy zdobyli wiedzę o Twojej prawdzie. Udziel nam wszystkim Twojego potężnego światła i Twojej miłości dobrej woli, abyśmy mogli oddawać chwałę Bogu w jedności wiary, nadziei i miłości. Kochani, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. O Najświętsze Serce Boże, króluj, króluj, króluj nam.
Duchu Święty, potężny Pocieszycielu, święta więź Ojca i Syna, nadziejo strapionych, zstąp do mojego serca i utwierdź w nim Twoje pełne miłości panowanie. Przyjdź i oczyść mnie, niechaj mnie nie opanuje żadne złe pragnienie. Duchu Święty, kochasz pokornych i opierasz się pysznym. Przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, przyjdź do mnie. Prowadź mnie, abym zawsze był Ci miły. Duchu Święty, zstąp do mojego serca. Duchu Święty, zstąp do mojego serca. Duchu Święty, módl się ze mną. Amen.